Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z strony MCKS i dzisiaj jest drugi odcinek, zagramy w Minecraft Skyblock. Razem ze mną jest dzisiaj Centos.
Siemanko.
LOL. Ej, czemu w moim skinie? Widzisz mojego skina?
Nie, ty nie masz skina.
Aha, mam. <laughs> LOL. Mam nogi zepsute.
No dobra, no to nagrywamy.
Zobaczysz na moim filmie.
Czekaj, coś zobaczę.
Mam nogi zepsute.
Dobra, wgrywamy jeszcze film na YouTube, więc podwójne lagi.
Dobra. Tak, pierwszy odcinek był u Centosa, drugi odcinek jest dopiero teraz u mnie. Tak, aha, patrzcie.
Już zniknęła granica.
Co do tam, no do tamtego bugu, no to już zniknęła granica. Teraz już można zrobić most tak na legalnie, bo wtedy zcheatowaliśmy. <laughs> Wow, ej, granica znowu.
Znowu?
No.
Ej, ale tu...
A.
Czekaj. Aha, bo tutaj jest granica. Tutaj jest granica, a wcześniej była tutaj. To dziwne.
No. To jest... Ej, nie, gdzie jest mój... Nie ma mojego stone'a.
Bo ja mam całego. Tylko chciałem zrobić ochronę dla drzewek.
Dobra, niech będzie na normal.
Ja pokopię stone'a.
To kopaj. Wiesz co ci radzę? Zrób sobie taką jeszcze jedną dziurkę jak ja. Tak o. Tak się wygodnie kopie, bo szybciej zbierasz. Sam ci ją wykopię. Dobra, no to co możemy robić? Możemy powiększać teren. Zbieraj dużo stone'a. Nadchodzi noc. Tylko nie wpisuj, proszę cię, już komendy heal.
Teraz zjadłem jabłko. Patrz, patrz, patrzysz? Patrz.
Patrzę, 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 patrzę.
Wow.
Co ja patrzę? Ej, nie widziałem, jak to zjadłeś.
Szkoda. To była taka chwila.
Ja też mam jabłka. Ja mam 4 jabłka i 1 melon.
Słuchaj, ja na chwilę przerwę robię.
Dobrze.